Cześć, jestem Dorota i dziś przeczytam Wam fragment Ewangelii. Ewangelia według świętego Łukasza. Uczniowie opowiadali, co ich spotkało w drodze, jak poznali Jezusa przy łamaniu chleba. A gdy rozmawiali o tym, On sam stanął pośród nich i rzekł do nich: pokój wam. Zatrwożonych i wylękłym zdawało się, że widzą ducha, lecz On rzekł do nich: czemu jesteście zmieszani i dlaczego wątpliwości budzą się w waszych sercach? Popatrzcie na moje ręce i nogi, to ja jestem. Dotknijcie mnie i przekonacie się, duch nie ma ciała ani kości, jak widzicie, że ja mam. Przy tych słowach pokazał im swoje ręce i nogi. Lecz gdy oni z radości jeszcze nie wierzyli i pełni byli zdumienia, rzekł do nich: macie tu coś do jedzenia? Oni podali mu kawałek pieczonej ryby. Wziął i spożył przy nich. Potem rzekł do nich: to właśnie znaczyły słowa, które mówiłem do was, gdy byłem jeszcze z wami. Musi się wypełnić wszystko, co jest napisane o mnie w prawie Mojżesza, u proroków i w psalmach. Wtedy oświecił ich umysły, aby zrozumieli pisma. I rzekł do nich: tak jest napisane. Mesjasz będzie cierpiał i trzeciego dnia zmartwychwstanie. W imię Jego ogłoszone będzie nawrócenie i odpuszczenie grzechów wszystkim narodom. Począwszy od Jeruzalem, wy jesteście świadkami tego. Tutaj można zobaczyć, jak nasza wiara wygląda momentami. Czasami Pan daje nam jasno do zrozumienia, że coś w ten sposób się stanie. Tylko my próbujemy w pewien sposób, no, Go naprowadzać na drogę, którą my chcemy iść. To nie zawsze jest wyznaczona droga i tak jak tutaj Pan Jezus mówi, no, musi się wypełnić to, co zostało zapisane w pismach. I Pan też ma napisany nasz scenariusz życia i nie bardzo możemy go zmienić. Bardzo często, no, możemy go pogorszyć. Więc jeżeli mm, życie z Bogiem jest dla Niego, to i pozwólmy Jemu kierować naszym życiem. Pozwólmy Jemu napisać to, co ma się wypełnić. Jeżeli nasze życie ma tak wyglądać, to i wszystko będzie załatwione dla nas. Zapraszam do obserwowania Wybielarni w mediach społecznościowych oraz do dołączenia do grupy Wybielaczy. Zapraszam również do zaobserwowania mojego konta na Instagramie. Z Panem Bogiem.